Siema, siema, z tej strony Rzeźnik. W dzisiejszym odcinku Midnight Suns nie będziemy robili żadnych misji, natomiast pobiegamy sobie po okolicy, poczytamy superlinka, zobaczymy, co tam na bohaterskim Facebooku słychać. I poszukamy jakichś znajdek tutaj, bo tak naprawdę jeszcze nie obejrzeliśmy całej okolicy, także lecimy. Lecimy i zobaczymy, co tu jest. Może znajdziemy jakichś nowych bohaterów ukrytych, o, albo na przykład poczniaki ostrygowate. Jakiś odczynnik. Dobra. To może warto pozbierać. Przyda się do czegoś. Także biegamy, szukamy i zobaczymy, co znajdziemy. Zbadajmy jakieś rzeczy. Dlaczego nie mogę tego zbadać? Może jeszcze nie mogę tego zbadać, nie wiem. To do diaska. No nic, pobiegajmy sobie tu. Obejrzymy mur. Czy nie ma dziur? Cóż tu jest? Nie wiem. Może jeszcze nie wszystkie rzeczy są odblokowane, dlatego jeszcze wiele, z wielu nie można skorzystać, ale wiedzieć, gdzie co jest. Może będzie można łowić ryby? Ryby? No, skakaj, skakaj. Skakaj. O, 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 i tu coś jest, słońce. Johnny Storm wy, wyskakuje wysoko i płonie jasno, prezentując swoją wyjątkową moc, a zarazem doskonałe panowanie nad nią. Ta karta symbolizuje ogromną energię oraz optymizm i radość. Już trzy z dwudziestu dwóch. Ciekawe, czy wszystkie tu są, czy można jakieś w walce znaleźć. Byłoby bez sensu. O, wieczór w lesie. Udało ci się zdobyć arcydzieło. Oprócz obrazów wiszących na ścianie, na terenie całego opactwa można znaleźć rozrzucone arcydzieła. Arcydzieła można wieszać w pustych ramach wewnątrz opactwa. Super, to też jest, kurde, dużo ciekawych rzeczy. Jak widzę, można tutaj ogarnąć, więc, więc może być naprawdę ciekawie. O, czyżby tam była jakaś jaskinia? Co to jest? Dosyć duży ten, ten teren. Tajna fabryka broni. Uuu. Można tym pojeździć? A ja, no, nie można. Uda. To poszukajmy tu rzeczy.
Żadnych znajdek? Czy na razie żadnych znajdek? No nic, biegniemy dalej. Tu mur. A ja po co tą mapę odpalam? Mogę zaznaczyć na mapie coś? Tu mam sobie pobiec. Dobrze patrzę. Czy ty ten i jeszcze bardziej w lewo? No tu już jest mur, tu nic nie ma. A tu i jeszcze nic nie ma. No właśnie. Czyli w tej ścianie jeszcze nic nie ma. A i nie mogę dalej pójść.
There are cracks in this wall.
No tam przyszliśmy, to tam polecimy teraz. Gdzie tutaj jest boczniaki. Naprawdę nie można by odpalić skakania. Alegoria krótkiego życia. Pospolite arcydzieło. Wspaniale. Tu trenują, czy ja mogę z nimi pogadać sobie takimi trenującymi? O, esencja ataku, proszę bardzo. O, miejsce schadzek.
Let me know when you want to get serious. I've got a few spells I've been dying to try out on someone.
Coś widzę. Różdżka wody. Ten niebiesko-czarny topaz ledwo przypomina kamień, praktycznie przelewając się między palcami. Bije od niego wyraźna woń słonej wody, a gdy przyłożyć go do ucha, słyszeć szum morza. Proszę bardzo. A, jakaś wiedza tajemna. A tu mogę sobie odpocząć? No proszę. Hunter w stroju kąpielowym. To dopiero co.
I needed that.
Dobra, to było jakaś szybka, szybka podróż, bo e, pukanie rzeczy. No i co? Już? Jestem tutaj? Czy szybka podróż nie zadziałała?
Aha, tam jest punkt orientacyjny, więc tam spróbujemy dobiec. Ale jeszcze tak z boczku, z boczku. Tu też nic. Aha, czyli jeszcze tutaj po opactwie pobiegamy trochę, bo wtedy dodaję tę skrzynię do, do mapy. No proszę, i tu stój, gdzie tak biegasz? Wiza tajemna. Wierzę w dobrowczyni magia.
Intriguing. Fascinating.
Walker. To było.
Interesting.
Może to będzie można ich obudzić. Kiedyś.
Curious. Ah, I see.
No dobrze. Lecimy, szukamy. Znajdek. Mausoleum Hunter. Czy ja tu sobie leżałam? Chyba tak, bo to jest ta skrzynia. A tu coś jest jeszcze? No pokazywało, że tu jest. A, skrzynię pokazywało. Kurka wodna. Ja myślałem, że... Ech. To jest jakiś punkt fotograficzny, tak z daleka. Gamoń to gamoń. Tu nic nie ma, nic nie ma. Zobaczmy, czy jest jakieś przejście. Nie da rady zinteraktować się z tym. Oj, proszę bardzo. Kloak przelewa ze swojego kielicha do kielicha Daggera, pozwalając im zachować równowagę. Ta karta symbolizuje harmonię oraz stworzenie czegoś nowego poprzez połączenie. No to już cztery karty tarota, kurde. Za moment będę miał całą talię. Znaczy nie będę miał, bo przecież teren jest zablokowany jeszcze. Nie, chcę jeszcze gadać z nikim, nie. Biegamy po opactwie trochę. Pozbieramy te znajdźki. Może z kimś pogadamy. Jo, ziomek.
Nie sądzę. Blade też, Boże, kochałem tę serię.
If Caretaker's gonna let Blade go off on his own, maybe she can cut the rest of us a little more slack too.
O, psiuncia. O, proszę bardzo, jak tutaj dochodzą jeszcze rzeczy za takie wspaniałe głoskanka.
Good girl, Charlie.
Coś nie chcemy się nudzi. Szukajmy pustego, pustej ramy. Pusta rama. Może kiedyś te pokoje będą otwarte. O, coś odkrytego. I proszę, kolejna rzecz. Staram się pamiętać, że szesnaście lat to niewiele, kiedy posiada się taką moc, ale i tak często tracę cierpliwość. To dziecko niemal dorosłe czyni szybkie postępy. Trening idzie nieźle i jestem optymistką co do naszej walki przeciwko Lilith w przyszłości. Ale zdarzają się nagłe wybuchy. Nie jestem w stanie ich kontrolować i boję się, że komuś stanie się krzywda. Może zabrzmi to okrutnie, ale taka jest rzeczywistość. Dyskutowałyśmy z Agatą nad tym, jak okiełznać tę moc, ale póki co nic nie działa. Ostatnio próbowałam stworzyć symbole ochronne do noszenia na szyi. Jeżeli zadziałają, nie tylko pomogę temu dziecku ukierunkować energię, ale i zapobiegną wykryciu przez Lilith i jej sługi. Czas pokaże. Ja tak myślałem, że ta bransoleta jest po to. I proszę bardzo, i tu jakaś karta siła. Kiedy Thor włada Mjolnirem, powija go energetyczna energia. Ta karta symbolizuje wielką odwagę i przejęcie kontroli nad swoim przeznaczeniem. Dobrze, coś tu jeszcze mamy? Może jakąś pustą ramę. Mamy się ramy, to się ognisz, ognista różdżka, różdżka ognia. Wewnątrz tego mętnego kryształu krąży rozżarzone węgle. Krążą. Jego powierzchnia błyszczy niczym płynny ogień i jest gorąca w dotyku. Wokół rdzenia z obsydianowego szkła pojawiają się i gasną glify dymu. Ciach, ciach. Oglądamy dalej. Co tu jeszcze? O, tu są jeszcze jakieś rzeczy. Dziwne glify. Pięć symboli ułożonych w rzędzie. Ich kolejność zapewne jest ważna. Aha. Muszę zapamiętać te symbole w kolejności. Pewnie tam wydaje mi się, że później, bo widziałem gdzieś takie symbole na terenie, więc odpalić się w tej samej kolejności.
What is this?
Tak mi się coś wydaje.
O, coś otwartego. Może pokój tego dziada. Ironmana. Ramy w opactwie. Istnieje możliwość wchodzenia w interakcję z różnymi ramami w opactwie. Obrazy można wyjmować z ram za niewielką ilość połysków. Obrazy z ekwipunku można umieszczać w pustych ramach za darmo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Wiem, że wygląda dobrze. I to pokój jest. O, i kolejna ramka. No ale dlaczego nie mam takiego obrazu, czy o co chodzi? To tu umieścić?
That looks good.
No to nie. Łaski bez. Gdzie jest pokój Ironmana? Zaraz, zaraz. Czy mi sobie coś mignęło? Rama obrazu. Aha. Proszę bardzo. <laughs> Czadersko, że mogę przez drzwi zakładać ramy. Znaczy zakładać obrazy. Niebieskie światło coś mi tutaj dają.
Very nice.
Strefa odpoczynku. Grota, dziedziniec. Jak się oddalaj, przybliża mapę. R. Okej, bo to ciach. I teraz. Czyli tu cały taki teren, a my na razie jesteśmy tacy dosyć mocno ograniczeni do tego. Tu chyba byłem. Charlie. Czy Charlie to nie jest ten ziom, co się zamienia w zwierzaka? Hmm. No i jak ich tu znaleźć? To mój room. Nie, to jest Robbie Rice.
So far, this whole thing feels almost like an Avengers operation, except for Blade, right?
Hmm. Trzeba dać Starkowi, może tam coś się da zbadać z tych rzeczy, które znalazłem.
I guess he is a pretty huge exception when you think about it.
O, rama obrazu, ale już chyba nie. Gdzie to było?
Zgromadzenie wiedźm zza morza prosi nas o pomoc. Żałuję, że nie mogę zrobić więcej, ale Lilith i ja już i tak ledwo sobie radzimy. Wysłałam im do Salem księżycową pieczęć za pośrednictwem rycerza Wundagare. Jestem przekonana, że to im pomoże. piętnastego lipca osiemdziesiąty dziewiąty. No proszę. Podbiegać do wszystkiego trzeba, żeby znaleźć rzeczy. Tu gdzieś, znowu widziałem, gdzieś wyświetliła mi się rama obrazu i... A. Mogę zmieniać te obrazy. Nie, nie sobie wiszą. Dlaczego mam je zmieniać? Excalibur? A, bo to się ulepsza, dobra. See you around two. Dobra, Blade, dobra, luz, luz. Tu jestem na tym słońcu. Eee, gdzie jest kuźnia?
See you around. Caretaker may not like it, but when I go out alone, I get things done.
Muszę się nauczyć rozkładu. Ostatnio tamtą stronę ogarnęliśmy na odcinku z fabułą. Zobaczmy, co jest tu. Biurko zawalone książkami, z których niektóre są starsze od ciebie, a ty masz już trochę lat. Chyba. Chodź tu, chodź tu, jest tu coś.
Interesting.
Peleryna Strange'a. Jedna z peleryn Strange'a, zawieszona w ozdobnej szklanej gablocie. Peleryna unosi się w powietrzu i faluje lekko, chociaż nie ma wiatru. Hmm, wcale nie faluje.
Ah, I see.
O, co to? Kula Agamotto. Kula Agamotto Strange'a, jeden z artefaktów, który zdołał odzyskać z sanktuarium.
Blade ventured into the city last night, but not by my hand.
Kula zdaje się nieustannie wirować, a z jej wnętrza bije potężna energia.
He is a man of many secrets.
Fascinating.
O, nic nie mam do badania. Przejrzymy teraz bohaterów naszych, ale zanim to, to superlink. Nico Minoru. Wieczór z dwoma filmami o wampirach może się Księżna Potępionych Kieł, albo jeżeli mam ochotę coś skrytykować, to cała trylogia z mroku.
I'm happy to help, Hunter.
<laughs> Blade. Tylko nie Kieł, ale generalnie wchodzę w to. Minoru. Kieł to najlepszy obciachowy film o wampirach w historii. Tłumacz się. Blade. Robią tam broń z czosnku, to głupie. Rasputin, Iliana. Wszyscy przynoszą przekąski, ja zrobię frytki czosnkowe. Karol.
Kapitan Marvel, przyniosłem słoik dipu czosnkowego. <laughs> Robi Rice. Nie martw się, Blade. Z zjem twój przydział czosnku. <laughs> Carol Danvers, oto przykład prawdziwego bohaterstwa. Słuchaj, nie jestem na niego uczulony, po prostu nienawidzę czosnkowego oddechu. Dobra, to ciekawy wpis, co tu jest. Bot repostujący Daily Bugle. To może to będzie ciekawe. Spider-Man i jego niesamowici przyjaciele wypuściliście, wypuścili na świat potwora. Krzykliwa posiadłość przy Bleecker Street zamknięta przez władze, kiedy to Spider-Man, Spider-Manda i jego pluszowy potwór przestaną siać zniszczenie w Greenwich Village. I nie zapominajmy o zhańbionym chirurgu Stefanie Strange'u. Czy on też jest w zmowie z tym pajęczym złoczyńcą? Czyżby zamierzał zamienić swoją kamienicę w kupę kamieni? No i tu chłopaki komentują. Znaczy, nie chce mi się czytać, szczerze powiedziawszy, tego pierdół. Robi Rejs. <laughs> Oś czasu, wiadomości. A nie ma. Aha, czyli tu mogę jeszcze wiadomości odbierać. Galeria. Ulubione wszystkie zdjęcia. No na razie mam tylko to. Dobrze, bohaterowie. Czyli mamy Hunter, mamy Blade'a, mamy Doktora Strange'a, Kapitan Marvel i Ironmana. Wyposażenie jakieś? Zasoby. A, zdolność, odczynniki. Dzienniki, kolekcje, dobra. Czyli tutaj będziemy zbierali. Prezenty, nie? Elementy zadań. O! Czyli to będzie coś przedmiotowe, puste miejsce. Ustawienia to nas nie interesuje na razie. Dobrze, zobaczmy <clears throat> bohaterów, modyfikacje. Strój bojowy mam jakiś ciekawy do wybrania? Nie. Ło. Ciekawe. Blade, łowca demonów. Zobaczmy, co dalej. Doktorka chyba już ubraliśmy w ten, ten skórkę Defenders i mamy codziennie w nastroju. Niech się zmienia. Niech nas zaskakuje. A w opactwie może ma jakieś... <laughs> Okej, dobra. Tutaj ten też nie ma. A Kapitan Marvel? O, kapitan coś ma. O, proszę. Tak jest. Ubierzmy kapitana w ten sposób. I też niech zmienia się codziennie. Czyli na razie. A tu laseczka, zaraz, zaraz, strój kąpielowy. Chyba nie. Strój bojowy. Uuu, kurka wodna. Trochę tego będzie. Dobra, Blade'a już chyba ogarnęliśmy. Czy on ma coś? Nie, nie ma. Doktorek ma swoje jakieś inne rzeczy. Ja nie wiem, czy ja bym chciał doktorka oglądać w slipach. Iron Manek. Też nie ma nic. No i to już widzieliśmy. Kapitan Marvel. A to sobie jeszcze e, prof, profile zobaczmy. I życiorysy. Dobrze, to już czytaliśmy, jak grać, wybieraj zdolności. No Jezu, czyli mamy zdolności światła, ciemności lub mocy. Wybierając zdolności trzech oddzielnych gałęzi światłości, ciemności i mocy, Hunter może stać się potężną postacią wspierającą niszczycielską siłą albo mieszanką obu tych stylów. Eee, gałęzie zdolności. Hunter posiada szerszy wybór zdolności niż inni bohaterowie. Zdolności te podzielone są na trzy odnogi, no to już wiemy. Zdolności światła zapewniają drużynie pomoc poprzez leczenie i generowanie heroizmu. Zdolności ciemności pozwalają zadawać obrażenia i kontrolować wrogów, często kosztem zdrowia lub sojuszników. O nie. Dzięki mocy Hunter zyskuje większą wszechstronność zarówno w ataku, jak i w obronie. Hunter może specjalizować się w jednej gałęzi lub korzystać z różnych zdolności, co pozwala na personalizację własnego stylu walki. O, czy ma zdolność pasywne obroże, zdolność pasywna stroje, rada. Dobra. W trakcie, w trakcie gry Hunter odblokowuje kolejne obroże. Każda obroża posiada potężną zdolność, która aktywuje się, gdy Hunter e, zagra zdolność określoną typu, na przykład zagraj trzy karty światłości lub zagraj kartę światłości, ciemności i mocy w dowolnej kolejności. Zdolność pasywna stroje. W trakcie gry Hunter odblokowuje wiele nowych strojów. Te stroje również posiadają potężne zdolności pasywne, ale te można zmieniać w dowolnej chwili, niezależnie od, obecnej, od obecnie używanego stroju.
Rada. Obroże światłości i ciemności będą bardziej efektywne, jeżeli w talii znajdą się, znajdzie się więcej kart światłości lub ciemności. W przeciwieństwie do pozostałych bohaterów Hunter nie może odnieść kontuzji w walce. Gdy Hunter awansuje, bohaterowie na niższych poziomach również zyskują automatyczny awans, by nie pozostać tyle. O! Proszę bardzo. Blade. To czytaliśmy w, kolei, w innym odcinku. Doktor Strange. Po wypadku samochodowym, w wyniku którego poważnie uszkodzone zostały ręce doktora Strange'a, ten ceniony chirurg został zmuszony do poszukiwania sposobów leczenia wykraczających poza osiągnięcia współczesnej, współczesnej medycyny. W górach Tybetu Strange odnalazł potężnego czarnoksiężnika zwanego Starożytnym i poświęcił lata na naukę sztuk tajemnych, stopniowo wracając do zdrowia i sprawności. Z czasem stał się najwyższym czarnoksiężnikiem planety Ziemia. Ciekawe. Tony, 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 Tony Stark. Iron Man. Tony Stark, miliarder z branży technologicznej, znany jest zarówno ze swojego geniuszu, jak i ego, czemu daje wyraz, kiedy tylko ma okazję. Jako członek Avengers Tony polega na zaawansowanej technologi- technologicznie zbroi, którą sam stworzył. By stać się Iron Manem, kiedy nie ratuje świata, uwielbia majsterkowanie oraz cięte riposty. Proszę bardzo. Kapitan Marvel. Zanim stała się Kapitan Marvel, major Carol Danvers była wykwalifikowaną oficer wywiadu sił powietrznych, a później szefem bezpieczeństwa NASA. Kiedy wypadek spowodował, spowodowany przez element technologii obcych ujawnił jej ukryte moce, Carol poznała swoje prawdziwe pochodzenie. Okazało się, że jest jedną z Kree, starożytnej rasy obcych, która niegdyś władała rozległym imperium kosmicznym. A co nam powie ten? Binarność. Kapitan Marvel osiąga stan binarności poprzez zagrywanie zdolności. Po przejściu w stan binarności zyskuje wysoką wartość gardy. Kiedy wartość gardy spada do zera, Kapitan Marvel traci binarność, ale do tego czasu wszystkie obrażenia zadawane przez jej zdolności ataku oraz bohaterskie zostają podwojone. Proszę bardzo. Dzięki binarności Kapitan Marvel potrafi zadawać druzgoczące obrażenia, ale, ale osiągnięcie tego stanu może zabrać wiele tur. Trudno też go utrzymać, jako że wielu jej zdolnościom towarzyszy efekt prowokacji. Drużynowa synergia. Kapitan Marvel jest w stanie zadać więcej obrażeń niż jakikolwiek inny bohater, ale potrzebuje znaczących ilości heroizmu, by osiągnąć pełnię swoich, swojego potencjału, a jeżeli sojusznicy nie będą bronić jej przed atakami wrogów, nie uda się jej utrzymać binarności na tyle długo, by była skuteczna. O, to ciekawe. Muszę poczytać te wszystkie rzeczy już poza pewnie e, nagraniem, żeby tutaj nie zanudzać, natomiast warto się zapoznać z tymi cechami bohaterów.
No dobrze, moi drodzy, to chyba będzie, e, będzie na tyle. Ten wątek jakby poboczny e, sobie możecie obejrzeć lub nie, a zapraszam do kolejnego odcinka z fabuły już za, za chwilę, czyli jak tylko skończycie oglądać ten odcinek. Pewnie już będzie. Dobrze, bo i nie będzie, bo jeszcze nie wiem. Kurka wodna, gdzie jest to ten? Gdzie jest to pomieszczenie? Tu. Dobra. Moi drodzy, widzimy się w odcinku już z fabuły i pewnie czeka nas, nas kolejna, kolejna walka. Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.